Słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale zawsze jak się zaczyna rok szkolny, to myślę o takim jednym produkcie z dzieciństwa, który naprawdę lubiłam i nie lubiłam jednocześnie. Ten produkt to odżywcze, wspaniałe kakao. Otóż u mnie w domu, ponieważ miałam 8 lat starszego brata, to mój brat robił mi śniadania. Ja byłam podła wtedy do granic możliwości. Wybrzydzałam, marudziłam, grzebałam w talerzu. No i zawsze mówiłam, że to kakao też jest nie takie jak trzeba, bo ma kożuch. Właśnie, kakao z kożuchem z dzieciństwa kojarzy się niezbyt dobrze, ale potem pamiętam, że wpadła ta cała taka kolorowa sytuacja pod tytułem upadek komunizmu i najróżniejsze produkty kakaowe pojawiły się w sklepach, no bo kiedyś to mogliśmy w latach 80. na przykład tylko pomarzyć o takim kakale rozpuszczalnym, które od czasu do czasu gdzieś jakaś rodzina z zagranicy nam przysłała i wtedy cieszyliśmy się do granic możliwości. Ale dzisiaj nasza świadomość taka kulinarna, żywieniowa rośnie, mamy coraz większe wymagania i muszę powiedzieć, że sprawdziłam te produkty kakaowe, które mamy w sklepie i otóż doszłam do następujących wniosków. Patrzcie, kupiłam tutaj najróżniejsze tak zwane kakao rozpuszczalne, które znalazłam w sklepach. Jest ich dosyć dużo i muszę powiedzieć, że na żadnym z nich nie znajdziecie słowa kakao. Oprócz tego, że to kakao występuje w składzie. Zaraz powiem, w jakich ilościach. Tutaj na przykład mamy Hot Classico o smaku czekoladowym. Ale co to jest? Nikt nie wie. Tutaj mamy bardziej czekoladowy smak, ale też nie wiadomo, co to jest. Nie ma w ogóle tej kategorii tego produktu. Tutaj jest Fix Kao, prawda, że niby to kao tak nawiązuje, że to kakao, ale też słowa kakao jako tako nie ma. Tu jest witaminy, magnez, wapni. I tu jest, prawda, napój kakaowy instant. Rzeczywiście tak to powinno się dokładnie nazywać. Tutaj jest z kolei witaminy Wake Up Your Milk, cokolwiek to znaczy. I dalej nie ma słowa żadnego, nie wiadomo też, co to jest za bardzo, ale <laughs> najważniejsze jest to, że to jest gluten free. Gluten free jest najważniejszy napis. Tutaj tak samo jest, producent jasno pisze na opakowaniu i ja to szanuję, napój kakaowy instant. I teraz, jeśli prześledzimy te wszystkie produkty i sprawdzimy ich skład, to dojdziemy do dosyć pesymistycznych niestety wniosków.
Ale zanim to zrobię, to jeszcze muszę powiedzieć, co ma w sobie prawdziwe kakao. Kakao to jest produkt naturalny. Jak widać, ten ciemny kolor gwarantują przeciwutleniacze. Pamiętajmy, że wszyscy dietetycy, żywieniowcy mówią, najlepsza jest ciemna czekolada. No właśnie, a z czego pochodzi ciemna czekolada? Z czego się ją robi? No właśnie z tego proszku kakaowego. Ten proszek kakaowy ma po pierwsze przeciwutleniacze, które chronią nas przed rakiem, przed chorobami układu krążenia, chorobami serca. Po drugie, ma bardzo dużo magnezu, więc tak naprawdę kakao jest to idealny produkt dla dzieciaków. Rano wstajemy, spieszymy się, nie mamy czasu i wystarczy kakao plus mleko i w zasadzie mamy posiłek, który nawet możemy złapać w kubku i w ostatniej chwili wypić gdzieś, idąc do szkoły czy jadąc samochodem, jeśli dziecko jest podwożone przez rodziców. Magnez powoduje, że dziecko ma lepsze samopoczucie, jest bardziej skupione. Tu jest też naturalna kofeina, która to skupienie bardzo mocno ułatwia. Powoduje, że młodzież się budzi, tak? Bo przecież kakao ma taką samą kofeinę jak kawa. Kawa ma jej oczywiście trochę więcej. Kakao jest też produktem naturalnym, pamiętajmy. I im więcej tak naprawdę tego proszku kakaowego zjadamy, czy w czekoladzie, czy w tego typu napojach, tym lepiej dla naszego zdrowia. Nie będę tego absolutnie wyrzucać, bo to jest produkt na wagę złota, zwłaszcza że to jest kakao bio, czyli niepryskane, nienawożone sztucznie, nie ma tutaj żadnych pozostałości pestycydów, niczego takiego. Dobrze, przejdźmy do tych naszych kakaowych wynalazków. Zacznijmy od tego produktu. Otóż wgryźmy się w skład i mamy tutaj tak. Na pierwszym miejscu mamy cukier, dopiero na drugim miejscu mamy kakao o obniżonej zawartości tłuszczu. To akurat dobrze, ale też pamiętajmy, że takie kakao będzie nam się troszkę lepiej rozpuszczało. Potem jest glukoza, czyli znowu cukier, emulgator, żeby to wszystko ładnie się rozpuszczało, żeby nie było grudek, sól, aromat. I ten aromat to jest, jeśli jest samo słowo aromat, to znaczy, że jest to aromat sztuczny, pewnie kakao podobny czy czekoladopodobny. Jeśli popatrzymy na tabelkę, to proszę Państwa, jest tutaj, uwaga, uwaga, 78 gramów cukru w 100 gramach. 78 gramów cukru. Czyli większość tej torebki, znakomita, to jest po prostu czysty cukier. Do tego mamy odrobinę kakao. Tutaj tego kakao jest, uwaga, uwaga, 20%. No i ktoś by powiedział, no to słabo, bo w zasadzie mamy tutaj sam cukier, no a ten cukier przecież kosztuje, to kakao nie jest wcale takie tanie. Ale mamy następny produkt.
Ta marka w ogóle bardzo często jak kupuję kakao, to ma przyzwoite to prawdziwe kakao, bez żadnych dodatków, ale tutaj, no tutaj jest słabo. Oczywiście cukier jest na pierwszym miejscu, potem jest kakao, jest go mniej, bo 18%, syrop glukozowy, czyli jeszcze gorszy niż cukier, ale to znowu cukier, serwatka w proszku z mleka. I tutaj nie wiem czemu jest całkowicie utwardzony tłuszcz kokosowy, czyli nie dość, że tłuszczu nam tutaj producent dorzuca, to jeszcze jest on utwardzony i w tym utwardzonym tłuszczu są tak zwane tłuszcze trans, które przepięknie zatykają nam tętnicę. Czyli jest to produkt, który, no po co ten tłuszcz w tym napoju kakaowym? Tego kompletnie nie rozumiem. A powiem szczerze, że jest go niemało, bo jest 8 gramów w 100 gramach. I teraz, jeśli prześledzimy dalej, aromat jest również sztuczny, tak, bo jest samo słowo aromat, oraz są dwa stabilizatory. Pierwszy to jest fosforan potasu, a drugi to karboksymetyloceluloza, więc widać, że ten skład jest jakiś taki przekombinowany totalnie i właściwie nie wiem, czy my celulozę jemy, czy fosforan, czy tłuszcz utwardzony kokosowy, co to kuźwa jest w ogóle. No ale w każdym razie, jeśli popatrzymy na zawartość kakao, to jest 18 gramów, czyli jeszcze mniej niż tutaj, tak? Dorzucone jest 8 gramów tłuszczu, a reszta to jest po prostu cukier i dodatki. Słuchajcie, dalej mamy dwa produkty, taki produkt oraz taki produkt o identycznych składnikach. Sekret tych obu produktów jest taki, że mają tego samego producenta, po prostu pod różnymi markami ten producent no, wyrabia takie oto napoje kakaowe. Jest to producent, którego muszę pochwalić, bo jako jedyny pisze, że to jest napój kakaowy instant i to jest naprawdę bardzo mocno widoczne tutaj na opakowaniu, więc nie mamy wątpliwości, że to nie jest czyste kakao. Skład tego produktu jednego i drugiego niestety nie jest dobry. Zmierzamy ku coraz mniejszej zawartości kakao w kakale, mianowicie tutaj jest tylko 16,5 grama w 100 gramach, czyli mniej, jeszcze mniej, a reszta to tak naprawdę jest cukier, plus za to, że tłuszczu żadnego tutaj producent nie dorzucił. 81% to są cukry, 16,5% tylko kakao. Jest jeszcze maltodekstryna, to jest taki zagęstnik pochodzący z ziemniaków, taki wypełniacz po prostu. Jeśli myślimy, że w takim napoju kakaowym może być mniej cukru, to na przykład w tym jest jeszcze więcej, bo aż 83 gramy. Czyli jeśli popatrzymy na to opakowanie, to w zasadzie prawie całość 83 gramy to jest czysty cukier. Do tego jest tylko 16,5 grama kakao. I to jest rzeczywiście bardzo mało, więc jeśli dajemy takiemu dziecku naszemu tego typu produkty rano na śniadanie, to tak naprawdę jest to czysty cukier. Tutaj tego magnezu będzie niewiele, tych przeciwutleniaczy będzie niewiele. To jest Chyba też sztuczny aromat, muszę powiedzieć. Zaraz sprawdzę. Tak mi się wydaje, to oczywiście jest wszystko malusieńkim druczkiem. O, gdzie jesteś w składzie? Zrównoważony sposób żywienia i zdrowy tryb życia są istotne dla Twojego stanu zdrowia. Aha, tylko nie po tym produkcie. Dobra, jest cukier, kakao w proszku obniżonej zawartości tłuszczu 16,5, glukoza, emulgator lecytyny, węglan wapnia, aromat. No tak, aromat jest sztuczny, łatwo to zauważyć. I teraz jest jeszcze jedno kakao, które też znamy. Kakao z tak zwanym króliczkiem, chyba najdłużej obecne na rynku i muszę powiedzieć szczerze, ma najlepszy skład z tych wszystkich produktów, bo tutaj cukru jest 75%, to jest nadal dużo, to jest nadal 3/4, ale mamy dodatek kakao 23%. Szczerze mówiąc, jako rodzic, jako mama czwórki dzieci i jako osoba, która zajmuje się rzeczywiście tropieniem różnych zakupowych trików i sztuczek, ja bym jednak czegoś takiego mojemu dziecku nie dała. Obiecuję, że wszystkie te produkty znajdą swój dom. Na pewno trafią do osób, które będą chciały po prostu z tych produktów skorzystać. Ja ich nie wyrzucam po nagraniach. Ale teraz chciałam Wam pokazać, jak w bardzo prosty i w bardzo szybki sposób można przygotować dziecku czy sobie kakao do szkoły czy do pracy. Uwaga! To jest bardzo proste. Żeby przygotować kakao, potrzebujemy <laughs> dwóch rzeczy. Czyli potrzebujemy po pierwsze prawdziwego proszku kakaowego, tak, czyli sproszkowanego kakao, no i do tego mleka. Jeśli ktoś nie trawi mleka krowiego albo jest z założenia nie je produktów odzwierzęcych, to najlepiej wybrać napój owsiany, dlatego że on nie zmieni smaku kakao i w dodatku ma dużo błonnika, ma dużo składników mineralnych. Moim zdaniem to jest jeden z najbardziej wartościowych zamienników mleka krowiego. Pamiętam, jak mój brat był w kuchni, kiedy przygotowywał mi jedzenie do szkoły czy śniadanie rano, no to zawsze gotował tak gdzieś pół wiadra tego <laughs> mleka, ale pamiętajmy, że mleko dzisiaj w sklepach jest pasteryzowane, więc tak naprawdę czy na kuchence możemy podgrzać, czy nawet w mikrofali wystarczy podgrzać niewielką ilość mleka. Musimy podgrzać, żeby nam się kakao rozpuściło. Mleko gotuję, zobaczcie, w jakich pięknych takich miodowych garnuszkach. To są, jak wiecie, moje ulubione garnki emaliowane marki Silesia. Właśnie teraz późnym latem wyszła taka nowa kolekcja miodowa, więc bardzo piękna. Gotowanie w tego typu garnkach emaliowanych powoduje, że gotujemy zdrowo, dlatego że one w zasadzie niczego nie oddają ani do zupy, ani do gotowanego mleka. Są zdrowe i cały świat nagle się obudził, że emalia jest rzeczywiście jednym z bardziej wartościowych i takich no, zdrowych produktów.
To mleko już mi prawie wrze, więc wystarczy. Do tego dodaję trochę kakao. Ile? To zależy, ile lubimy. Ja bym na szklankę dała taką łyżeczkę czubatą od herbaty. Mieszamy. Tak, wiem, Julia, że musisz to pokazać. Proszę, mieszamy. Nie musimy zagotowywać, bo mleko jest pasteryzowane, jest bezpieczne. Kiedyś rzeczywiście mleko prosto od krowy się gotowało i powstawał taki ogromny kożuch. I teraz tak naprawdę w zależności od tego, co lubimy. Ja tutaj mam troszeczkę brązowego cukru waniliowego, ale dodam dosłownie szczyptę. No dobra, dwie. I lubię cynamon, więc mamy wanilię z cynamonem. Oczywiście jak dziecko tego nie lubi, no to wiadomo, że nie dodajemy. Mieszamy to wszystko razem i to już jest koniec. I co robimy? I dodajemy zimne mleko. Dziękuję bardzo, kakao zrobione. Ile to trwało? Jeśli mamy mikrofalę, to wszystko razem trwa moim zdaniem jakąś minutę. I teraz co my mamy tutaj? Mamy tak. Mleko, które bogate jest w składniki odżywcze, czyli po pierwsze mamy białko, mamy witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, mamy wapń, mamy witaminę D, mamy laktozę. Możemy również, jeśli nie tolerujemy laktozy, użyć mleka bez laktozy. Gdzie mam tu szklankę? Nie mam szklanki, ale mam wspaniały kubeczek. Proszę bardzo, przelewamy. Możemy też przelać do takiego kubka, który zabieramy ze sobą i muszę powiedzieć, że naprawdę takie kakao na mleku czy na napoju owsianym to jest naprawdę wartościowy posiłek. Rzeczywiście przez co najmniej 2 godziny zostanie nam w żołądku i sprawi nam bardzo dużo radości. A zobaczcie, dołożyłam tu szczyptę cukru dosłownie, a nie 3/4 jak w tych wszystkich kakao podobnych produktach. I zrobiłam to absolutnie błyskawicznie. Czyli można zrobić zdrowe kakao błyskawiczne w domu. Smacznego. Jakie dobre! To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i koniecznie kakao błyskawiczne domowe przygotujcie.